Mm. O kurde. Krata do wypiekania steków od Endersa. Jest tu palnik TurboZone, także będzie tu prawdziwe piekło. I dosłownie po troszku, żeby były. Big Texan od Barbecue Pit Boys. Ciach, ciach. Teraz sobie jeszcze tak damy, żeby się trochę zamknął też od boku. Troszkę chrupiący, soczysty, bardzo dobry. Ze stekiem świetnie się komponuje. Siemanko, witajcie na kanale Grill trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj zrobimy polędwicę wołową. Pokroimy na małe steki i zjemy ją razem ze szparagami. Także zapraszam do tego odcinka. Dobra, jest to bardzo szybkie danie, bo polędwicę wołową możemy zrobić naprawdę bardzo szybko na grillu gazowym. Do tego szparagi też nie robią się, umówmy się, bardzo długo. Także nóż w dłoni, e, obcinam teraz końcówki szparagów, bo one po prostu są niedobre dla mnie. E, to wyrzucamy do kosza na śmieci. Szparagi zaraz wyrzucimy na ruszt, ale pierwsze co musimy zrobić, to dobrze rozgrzać grilla, żeby szybko i fajnie skarmelizować naszego steka. Cztery główne palniki. Także czekamy, aż tu zrobi się piekło, aż budzik będzie przy, w okolicach trzystu do trzystu pięćdziesięciu stopni i zaczniemy wtedy karmelizację naszego steka. E, na tym obszarze jest tu krata do wypiekania steków od Endersa, jest tu palnik TurboZone, także będzie tu prawdziwe piekło. Mam kawałek polędwicy wołowej, także teraz bierzemy i tniemy mniej więcej tej grubości kawałki. To jest w okolicach trzy i pół centymetra. Zrobimy sobie kilka takich steków. Proszę bardzo. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. To teraz szybko sobie przesmarujemy olejem. Mam tutaj przygotowane pędzelek, olej, no i dosłownie po troszku, żeby były, żeby zrobić taki fajny crust podczas grillowania. Smarujemy jeden, drugi. Dobra, jak już mamy to zaolejowane, bierzemy sól i dosolamy. Myślę, że tak sobie z pięć minut może w tej soli posiedzą spokojnie, może to tak być, to nic nie wyschnie, nic się z tym nie stanie. Normalnie sobie solimy, ciach z każdej strony, nawet możemy posolić trochę na deskę i potem po prostu sobie troszkę w tej soli wyobtaczać to mięso. Niech ono złapie tego smaku. I tu chciałbym przetestować też jedną przyprawę, którą mamy dostępną u nas na sklepie. Big Texan od Barbecue Pit Boys. Zobaczymy, użyjemy jej na tym kawałku polędwicy. Tak, tylko troszeczkę. Ciach. Teraz trochę dodamy i dodamy też tej przyprawy trochę po grillowaniu. Dobra, że tu sprawdzimy sobie Pit Boysy. A na tym kawałku polędwicy sprawdzimy sobie Pitmaster X Texas.
Dobra, wjeżdżamy teraz do środka z patelnią żeliwną. Od Endersa również, tylko tym razem nie będziemy to wsadzać w dedykowaną dziurę pod tą patelnię, tylko położymy po prostu z boku na ruszcie. Ze względu na to, że tutaj będziemy robili steka i potrzebuję ten ruszt do steku, żeby był w środku. A na tą patelnię prosty temat, wrzucamy sobie szparagi, resztką oliwy sobie to trochę podlejemy. Bez problemu, one się tutaj fajnie zaczną robić. Myślę, żeby użyć jeszcze do tego jednej przyprawki. Zobaczymy, jak to się będzie jadło, czyli Fries with That, podobno do frytek, ale wydaje mi się, że może też fajnie się sprawdzić na szparagach. Dobra. Szczypce w dłoń, troszkę przemieszamy. Ciach, ciach. I zaczną nam się tutaj elegancko grillować. Zamykamy i czekamy jeszcze, aż temperatura urośnie, ponieważ potrzebujemy wysmażyć dobrze nasze steki. Zobaczcie, jeżeli macie do dyspozycji taki termometr na podczerwień, możecie sprawdzić, czy wasz ruszt osiągnął już dobrą temperaturę do karmelizacji steka. Im wyższa, tym lepsza tak naprawdę, oczywiście bez przesady. E, tutaj mamy na palniku Turbo Zone już ponad czterysta stopni. E, wykracza już nawet ponad pięćset w niektórych miejscach, więc myślę, że powoli możemy zacząć ładować naszą polędwicę na ruszt. I co? To jest naprawdę dobry i mocny palnik, także bardzo lubię robić na nim steki. I zaczynamy karmelizację steka. Oczywiście, jeżeli nie macie tego termometra, to dajcie tak z dziesięć minut grillowi, żeby się mocno rozgrzał. Wtedy na pewno będziecie mieli dobrą temperaturę na ruszcie. Na pierwszy rzut idzie ten, którego smarowaliśmy Pit Boysami. Drugi mamy Pitmaster. Jak już się trochę opalą, mniej więcej daję im na tym palniku w okolicach dwudziestu do trzydziestu sekund na stronę. Następnie przerzucam na kolejną, jeszcze raz dwadzieścia trzydzieści sekund. Wtedy fajnie się karmelizuje ten stek po prostu z zewnątrz i wrzucam na górną półkę po to, żeby on sobie doszedł w środku mniej więcej do temperatury pięćdziesięciu stopni. W międzyczasie można przemieszać szparagi. Już powoli zaczynają się fajnie przysmażać. Przerzucimy jeszcze później na chwilę na róż, żeby złapały takiego grillowego, fajnego smaku. Na tym steku, jak widzicie, zrobiła się już fajna odbitka. Jest to takie przyrumienienie, wręcz przywęglenie, ale jest ono delikatne, więc to nie będzie się znowu narzucało tak w smaku. Tego sobie jeszcze przestawimy. Tak samo, bardzo ładnie to wygląda. Widzę, że przyprawa też dobrze się prezentuje na tym kawałku mięsa.
Zapachy już się wydzielają naprawdę bardzo fajne. Szparagi powoli dochodzą. Działamy dalej. I tutaj mega fajnie sprawdzają się szczypce baru. Możemy sobie podjechać po prostu pod steka, śmiało go obracać w jedną, drugą stronę. Ciach, jest zrobione. Tego sobie jeszcze tak damy, żeby się trochę zamknął też od boku. Tak samo z tym. Wygląda już naprawdę dobrze. Przerzucamy go na górny ruszt. Tutaj jeszcze przykarmelizujemy z tej strony. Również wrzucamy na górny ruszt. Czekamy, aż sobie dojdą do odpowiedniej temperatury i teraz wrzucamy steki po prostu osolone. Sprawdźmy sobie w międzyczasie. Warto jest mieć taki termometr. Klikamy. Włączenie. Mamy temperaturę, nam się pokazuje. Czekamy, żeby się wyzerowało. Aż dwadzieścia dziewięć stopni w słońcu jest dzisiaj, a mamy, który dzisiaj jest szóstego marca? Także naprawdę petarda. Wbijamy najgrubszy kawałek steka. Widzimy, że tutaj mamy dwadzieścia i pół stopnia, więc jeszcze on musi sobie dojść do temperatury oczekiwanej. W tym momencie tutaj mamy, o, się wyłączył, dwadzieścia sześć stopni, także ten będzie znacznie szybciej szedł. Zamykamy i czekamy na to, co wydarzy się dalej. Dobra, tutaj sprawdzamy tą końcówkę. Jeszcze wrzuciłem na górną część rusztu, żeby się zrobiła w trochę niższej temperaturze. Dojdzie sobie na spokojnie, już nie soliłem, nie pieprzyłem, nie smarowałem oliwą. Zrobiłem taką metodą, ale odwróconą, że najpierw dojdzie sobie w środku, później wrzucimy i skarmelizujemy na wysokiej temperaturze. Tutaj już łapiemy naprawdę petarda zarumienienie mięsa, mięsa. Także sobie obracamy. Ciężko trzeba będzie przytrzymać. Szparagi skwierczą cały czas. Już się robią powoli miękkie. I wiecie, co teraz zrobimy? W tym momencie ściągnę już te szparagi i wrzucimy je na ruszt po prostu, żeby też fajnego przyrumienienia od ognia złapały. Gdzie są moje rękawice? Wyciągniemy patelnię, pozbędziemy się już ze środka. Dobra, rękawice znalazłem, patelnię bierzemy, odkładamy na deskę, a szparagi przerzucamy na tą chłodniejszą stronę. Niech... O, już się fajnie przyrumieniają, kurde. Myślę, że temu stekowi też już wystarczy. Dajemy na górę. Ten tym bardziej, bo jest już troszeczkę mniejszy, wrzucamy go na górę, ten zostaje tutaj. Tutaj sprawdzimy sobie temperaturę, jaka już jest.
W tym, moi drodzy, mamy już czterdzieści osiem stopni. Jest to idealna pora na to, żeby go ściągnąć. E, on sobie dojdzie już po prostu z boku. Patrzymy na tego. Tutaj mamy trzydzieści cztery, on jeszcze chwilę sobie może tutaj poleżeć. Szparagi ściągnięte, wylądowały na desce, dwa steki, trzy steki też już są na desce. Ściągam teraz ostatniego, każdy z nich ma w środku w okolicach pięćdziesięciu stopni, więc dajemy im jeszcze chwilę, żeby odpoczęły, ale możecie zobaczyć, jak fajne i soczyste mięsko tutaj jest. Dobrze, te niech sobie odpoczywają tutaj z boku, bo te dopiero co ściągnęliśmy. A zobaczmy sobie tego. Tu jest Pitmaster, a tutaj jest Pit Boss. Bardzo jestem ciekawy, jak będą smakowały. E, nożyk. I tniemy kawałeczek. Jakie mamy pieczenie w środku, proszę, bardzo ładny medium. Aż się ta polędwiczka rozpada. Piękna sprawa. Testujemy. Już dzioba wziąłem. Aż się nie nagrało. Mm. Pitmaster X, bardzo fajna przyprawa. Słona, dużo słoności daje. Troszkę ostrego czuć. Polecam, dobre. Możecie sobie kupić śmiało u nas na stronie. Smak Teksasu, Pitmaster X Texan. Także śmiało zamawiajcie. Teraz spróbujemy drugi, zobaczymy, jak wyszedł w środku. Mm, tutaj też jest medium rare, bym powiedział. Bardzo ładnie. Pokrójmy cały. I próbujemy. Robimy test tej przyprawy. Mm. O kurde. Mm. Ta. Big Texan. Big win moim zdaniem. Kurde, ale dobra. Mm. Nie wczytywałem się w skład. Pieprz, papryka chili, rzepak, sól, cukier. No jest właśnie taka fajna, bo jest taka słodka, słona, ostra zarazem. Kurczę. Mega miks przypraw. Bardzo dobry. Świetne do steka. Teraz jeszcze sprawdźmy sobie te klasyki. One już odpoczęły. Przetniemy. Jak wyszedł.
No, ten jest taki rare. Ale też jak najbardziej. No tutaj mamy klasyczny sól pieprz, smak ten znam bardzo dobrze, także nie muszę, nie muszę próbować. Jeszcze zagryziemy sobie szparagiem. Bierzemy, o, ciach. Troszkę chrupiący, soczysty, bardzo dobry. Ze stekiem świetnie się komponuje. Dajcie znać, czy chętnie zrobicie sobie e, takiego steka. Myślę, że jak najbardziej. Polędwicę można dorwać tak naprawdę wszędzie. E, ja tą osobiście wziąłem, kupiłem w Market Poincie, ponieważ dosyć mi się podobała. Chciałem przetestować, jeszcze nie próbowałem stamtąd e, wołowiny. Zawsze to były jakieś typowe stekownie, e, skąd brałem sobie jakieś polędwice czy, czy właśnie rostbefa, antrykoty. Tutaj polędwica Market Point moim zdaniem bardzo dobra. Śmiało można kupić, też nie jest super droga, więc e, bardzo dobra opcja. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten steczek, czy byście takiego zjedli. E, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!